Czekaj.
Włochy, Włochy.
Ja też.
Islandia.
Islandia.
To ja też nie wiedziałem. Nie będę się tego uczył. To jest E sto.
Estonia. Estonia.
Ja! Chłopie, jesteś takim kotem z geografii. No dobra, mamy to.
Po, pokaż mu teraz flagę, niech zgadnie, co to jest, no. no jakoś, jakoś, trzy flagi.
Dobra, trzy flagi.
Jak będą trzy, trzy zgadniesz, trzy zaliczone i mamy korepetycje, zrobiliśmy.
Trzy flagi.
Nie.
Ale oni też się uczą.
A, no to, to, to może
To możemy?
No teoretycznie wszyscy się uczyli.
uczyć, no nie wiem.
Nie będzie sam potem z...
Ale ja myślę, że za resztę.
To my pomożemy koledze.
Mamy tu...
Trzy, trzy na osiem przynajmniej.
Ameryka, Kanada, Brazylia, Francja,
Ameryka, Kanada, Brazylia, Francja, Japonia,
Francja, Japonia,
Japonia, Niemcy,
Niemcy, Chiny.
Niemcy, Chiny, no i Indie.
Chiny i nie wiem.
Brawo! Widziałeś, jak się nauczyłeś? Przed chwilą nie widziałeś? Dziękuję bardzo.
Dzień dobry, panie kierowniku. Nowe ręce do roboty. Panie kierowniku, mianowicie, czy przed otwarciem nie trzeba jakiegoś kibla posprzątać, sali umyć, z dwa trzy złote zarobić? No. Złotówkę chociaż! A chce pan zagrać papryka i nożyce za pięć złotych?
A dobra, gramy, dawaj.
Tak? No. Bo boję się. Boję się, bo mam dwie dychy. O piątkę, do jednego.
Raz, dwa, trzy, jasne.
Raz, dwa, trzy.